Hej, witam Cię na kanale Jak Przytyć, ja jestem Agata, a dzisiaj opowiemy o 6 krokach, jakie należy wykonać, aby zwiększyć swoją masę. Ja już nagrywałam taki film na moim pierwszym kanale, ale dzisiaj chciałabym opowiedzieć troszkę zaktualizowaną wersję tego, bo troszkę się u mnie pozmieniało. W pierwszym filmie mówiłam o dwóch podstawowych sposobach na to, żeby nabrać masę. Nabieramy albo masy tłuszczowej, tkanki tłuszczowej, albo masy mięśniowej. 6 kroków, o których powiem, w większości, dużej większości, praktycznie wszystkie oprócz jednego, mają zastosowanie do obydwu tych sposobów. Jedynie jeden krok jest tylko i wyłącznie do budowania masy mięśniowej. Zacznijmy więc. Krok pierwszy. Ograniczenie zbędnego ruchu. Jeżeli chcemy przybrać na masie, to musimy ograniczyć, nie robić cardio, ograniczyć to, co możemy, bo im bardziej się ruszamy, im więcej tego cardio jest w naszym życiu, tym bardziej spalamy to, co udało nam się nadrobić tą nadwyżką kaloryczną. No na przykład bieganie jest niewskazane, albo długa jazda na rowerze. Ja się do tego do końca nie stosuję, bo nie chcę sobie odmawiać na przykład pójścia na rower. <laughs> Uwielbiam rower. Albo jak mam ochotę, nie wiem, wyjść na długi spacer, to idę. Nie jest tak, że odmawiam sobie i tobie też polecam sobie nie odmawiać, dlatego że to jest styl życia. To są pewne zasady, którymi się możesz kierować, żeby właśnie zwiększyć masę, ale to nie chodzi o to, żeby sobie odmawiać życia, czyli wyjścia na rower, na świeże powietrze, czy chwilę pobiegać, jeżeli lubisz, raz na jakiś czas. Nie ma co przesadzać. Krok drugi to dieta. Ja nie mam diety, nie miałam diety i raczej nie będę miała diety. Dieta ogólnie to nie jest spisane, co masz zjeść rano, wieczorem, po południu, między posiłkami. Dieta ogólnie to jest sposób odżywiania się, to jest to, co jemy. Więc dieta tak naprawdę, czepiając się słówka, mam, <laughs> każdy ma jakąś dietę. Ja mam taką, że wybieram produkty na masę, ale nie mam ustalone, co muszę zjeść, nie obliczam sobie kalorii każdego posiłku, chociaż to też będę robiła na mój kanał, jeżeli będziecie chcieli, to będziecie mogli z tego skorzystać, ale ja po prostu nie lubię diet, takich, które narzucają mi, co ja mam jeść. <laughs> Obracam się cały czas w kręgu tych takich właśnie produktów na masę, ale nie mam konkretnej diety rozpisanej. To, co jeść, też będę mówiła na tym kanale, będzie to na pewno osobny film. Po pierwsze produkty, jakie powinniśmy jeść na masę, a po drugie przykładowe posiłki, albo na przykład mój cały dzień jedzenia. Podstawową rzeczą, jeśli chodzi o dietę, jest to, że musimy mieć nadwyżkę kalorii. Przy tyciu to jest podstawa podstaw. Jeżeli mamy jakąś aktywność fizyczną, nie wiem, pracujemy fizycznie albo coś tam wykonujemy, albo ćwiczymy też, to musimy mieć obliczoną ilość kalorii, które powinniśmy spożyć, która pozwoli nam mieć tą nadwyżkę. Są w internecie kalkulatory i bardzo łatwo jest naprawdę obliczyć ilość kalorii dziennie, którą powinniśmy spożyć. To jest kilka kliknięć i już wiemy. Jeśli chodzi o budowanie masy mięśniowej, czyli takie tycie, to musimy mieć nadwyżkę też białka, czyli odpowiednią ilość białka. To też można obliczyć na stronie, na mnóstwo jest takich stron, gdzie można obliczyć zapotrzebowanie na wszystkie makroskładniki, na kalorie, wpisując to, co chcemy osiągnąć, ile ważymy i tak dalej. Kolejny krok to suplementy. W poprzednim filmie mówiłam o tym, że piję gainera i piłam go codziennie i naprawdę dużo mi dał, ale ogólnie ja nie jestem za bardzo za takimi suplementami, dlatego że one mają bardzo dużo cukru, są niezdrowe, w skład mają taki chemiczny, no wiadomo, że to nie jest 100% naturalne, więc chciałam od tego jakoś odejść i stworzyłam swój własny gainer. Film z gainerem będzie niedługo na kanale, bo już go nakręciłam, muszę go tylko obrobić i wrzucić. Także jeżeli chcesz przepis na zdrowy gainer, to subskrybuj i włącz powiadomienie. No i cierpliwości, a niedługo się pojawi. Jest to bardzo łatwy sposób na dobicie sobie kalorii, bo my często z jedzenia nie jesteśmy w stanie taką nadwyżkę kalorii sobie stworzyć, że tak powiem. Ja na przykład mam bardzo duży problem z tym, bo nie mogę w siebie zmieścić tyle, więc taki shake naprawdę, nawet mam tutaj, bardzo dużo mi pomaga. Jest naprawdę łatwy i szybki do zrobienia i nie jestem taka pełna, że nic nie mogę zjeść, także fajny sposób na dobicie sobie tych kalorii. Kolejny krok, konsekwencja. Bez konsekwencji nic nie osiągniemy. Ja jak na przykład nie chodzę przez jakiś czas na siłownię albo właśnie nie piję gainera i nie dbam o to, co jem, czyli nie patrzę na to, żeby było jak najbardziej na masę, to już od razu widzę różnicę, więc konsekwencja jest tu bardzo ważna. Przedostatni punkt, przedostatni krok, cierpliwość. <laughs> Cierpliwości. To naprawdę trochę trwa, zanim ta masa pójdzie w górę. Jak w przypadku odchudzania nie należy w ogóle patrzeć na wagę, dlatego że mięśnie też ważą nawet więcej niż tłuszcz, także nie ma sensu, bo możemy więcej ważyć, a mieć w obwodach mniej. Tak w tym przypadku, w przypadku tycia, no to waga naprawdę dla mnie to jest <laughs> podstawa w pomiarach. Oczywiście obwody też, ale trzeba pamiętać, że ta waga może się wahać, bo to też zależy od tego, ile mamy wody w organizmie, od wielu czynników. Jeżeli będziemy konsekwentni, jeżeli będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, czyli jeść poprawnie, i ćwiczyć, do czego zaraz dojdę. Na pewno z czasem to przyjdzie, tylko cierpliwości. Ostatni punkt to ćwiczenia siłowe i ten punkt właśnie odnosi się do zwiększenia tkanki mięśniowej typowo. Jeżeli chcesz zwiększyć masę i ukształtować swoje ciało, to musisz chodzić na siłownię, musisz ćwiczyć, musisz zwiększać ciężary. Obciążenia muszą być sukcesywnie powiększane, coraz większe, żeby te mięśnie się nie przyzwyczajały, żeby miały coraz większe wyzwanie, żeby miały cały czas taki impuls do nadbudowania się. Ja obecnie ćwiczę 4 razy w tygodniu. Ostatnio w tamtym filmie mówiłam, że 2 razy w tygodniu, że prawie w ogóle nie ćwiczę rąk i ta sprawa uległa zmianie, ponieważ ćwiczę 4 razy w tygodniu, 2 razy w tygodniu swój trening nóg i do tego chodzę 2 razy w tygodniu na zajęcia kalisteniki, które bardzo, bardzo mi pomogły popracować nad rękoma i nad brzuchem przede wszystkim. Wydaje mi się, że ta moja sylwetka jest teraz bardziej proporcjonalna, a nie tylko tak, że tutaj na dole się coś tam buduje, a u góry w ogóle... <laughs> Bardzo się cieszę, że się zdecydowałam. Naprawdę widzę ogromny progres i ogromną zmianę w moim ciele. Ale jeżeli nie ćwiczysz w ogóle, to na początek jak najbardziej 2 razy w tygodniu ćwiczenia wystarczą. Ja też tutaj na kanał będę wrzucała ćwiczenia, które ja wykonuję. No teraz nagrywam ten film w czasie kwarantanny <laughs> z powodu koronawirusa, także będę wrzucała treningi z domu, a jak się sytuacja uspokoi i będę mogła wrócić na siłownię, to na pewno też z siłowni. Czyli tak, w skrócie, ograniczyć zbędny ruch jak najbardziej można, zmienić styl odżywiania się na wysokokaloryczny i wysokobiałkowy, jeżeli ćwiczymy, korzystać z suplementów, jeżeli nie chcesz tych kupnych suplementów, to będzie niedługo film o gainerze, który ja robię. Konsekwencja i cierpliwość to trochę zajmuje czasu. No i ostatnie ćwiczenia. Oczywiście nasze kochane ćwiczenia. <laughs> Jeżeli chcemy ukształtować ciało, żeby mieć sylwetkę wymarzoną tam, gdzie chcemy, to ćwiczymy, zwiększamy te obciążenia i będzie super. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Jeżeli interesuje Cię tematyka tego, jak zwiększyć masę, to subskrybuj. Będę mówiła o tym, co mamy jeść, jak mamy ćwiczyć. Będą treningi wrzucane, będą wrzucane przepisy. Wszystko, co jest do szczęścia <laughs> masowego potrzebne. Hej!
It's calling me like the rainbow.